Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Kulturystyka wydaje się być dziedziną faworyzującą raczej niski wzrost, także większość i najlepsi zawodnicy rzadko kiedy przekraczają 180 cm. Wynika to z tego, że po pierwsze, zazwyczaj tacy niżsi zawodnicy prezentują bardziej kompletne sylwetki oraz opatrzone doskonalszymi proporcjami. Mniejszy szkielet łatwiej jest wypełnić, dlatego jeżeli kulturysta jest niski, to szybciej i łatwiej będzie w stanie nadać swojej sylwetce pełności i tym samym mniej praco- i czasochłonne jest budowanie odpowiednio rozwiniętej i kompletnej muskulatury. W sytuacji przeciwnej znajdują się zawodnicy wysocy, a największe trudności zdają się dotyczyć kończyn, które przez swoją długość potrzebują znacznie więcej mięśni, by dysponować odpowiednimi rozmiarami. Najwyższym Mr. Olympia był Arnold Schwarzenegger, który miał około 188 cm. Samych Mr. Olympia powyżej 1,80 m było jedynie dwóch. Właśnie Austriak oraz Lee Haney, mający 181 cm oraz równe 1,80 m miał Ronnie Coleman. Średnia wzrostu wszystkich 15 zdobywców tytułu to niecałe 1,75 m. Najniższy Mr. Olympia to Franco Columbu, mający 165 cm wzrostu, a ogółem wygranych tego konkursu poniżej 1,70 m było trzech: Columbu, Chris Dickerson i Dexter Jackson. Widać zatem, że idealny przedział wzrostu dla kulturystów znajduje się między 170 a 180 cm. Zawodnicy wyżsi będą mieli kłopoty z odpowiednimi kształtami, natomiast niżsi niż 1,70 m będą wydawali się mniej imponujący. Tutaj ten wzrost może okazać się atutem. O ile samo wypełnienie sylwetki musi zająć więcej czasu, to kiedy już do tego dojdzie, to kulturysta wyższy naturalnie będzie robił na scenie większe wrażenie, co chociażby pozwalało Arnoldowi zawsze wygrywać z Franco Columbu. Tak czy inaczej statystyki, które przed chwilą pokazałem, świadczą o tym, że znaczne przekraczanie 180 cm stawia kulturystę na niekorzystnej pozycji. Najsłynniejszy pojedynek bardzo niskiego z bardzo wysokim zawodnikiem to Lou Ferrigno kontra Flavio Baccianini z Mr. Olympia 1993. Ferrigno miał tu 193 cm wzrostu, ważył ponad 140 kg, natomiast Baccianini dysponował 1,47 m i wagą 67 kg. Innymi słowy, Lou nie był dwa razy wyższy, ale ważył ponad dwa razy więcej od Włocha, który swoją drogą był najniższym zawodnikiem na Mr. Olympia w historii. Patrząc na ich porównanie na scenie, na pewno to Baccianini był bardziej kompletnym zawodnikiem. Po pierwsze, dysponował lepszymi proporcjami, ze znacznie doskonalszym środkiem, co więcej posiadał także sylwetkę bardziej zbilansowaną, z lepszym rozwojem partii dolnych w stosunku do górnych. Widać także, że to on był na scenie doskonale docięty, także wcięcia miał głębsze, co więcej wydawał się także po prostu twardszy i dysponujący wyraźniejszą waskularyzacją.
Innymi słowy, był po prostu lepszym, lepiej komponującym się i wyglądającym doskonale jako całość kulturystą. Ferrigno miał gorszą strukturę, jego środek też nie zachwycał, więc proporcje na pewno nie były tu tak korzystne. Co więcej, partie dolne w stosunku do górnych odstawały i nie był tak dobrze docięty, natomiast co było jego atutem, to to, że był po prostu ogromny. Podejmowanie decyzji sędziowskiej w takich sytuacjach jest niezwykle trudne, ponieważ z jednej strony chcemy oceniać kulturystów holistycznie, czyli patrzeć na to, kto stanowi najlepszą całość i najlepiej wyraża w sobie kulturystyczne idee, ale z drugiej chcemy nagradzać także zawodników robiących większe wrażenie i będących po prostu szalenie imponującymi, co idzie w parze z po prostu wielkimi rozmiarami, ale już niekoniecznie tak imponującym dopracowaniem. Tutaj sędziowie umieścili Ferrigno na miejscu 10, a Flavio na 13 i ciężko powiedzieć, że była to niesłuszna decyzja, biorąc pod uwagę, że Lou swoimi rozmiarami przeciwnika deklasował. Tutaj jednak bardzo dobrze widać subiektywny charakter kulturystyki, ponieważ takie sylwetki naprawdę ciężko jest porównywać i przypomina to trochę próbę oszacowania, jaki utwór z dwóch różnych gatunków muzycznych jest lepszy. W nie tak ekstremalnych, ale podobnych sytuacjach znajdował się w swojej karierze Lee Priest. Tutaj widoczny obok Marcusa Rühla, gdzie skala wydaje się zbliżona do sytuacji z Mr. Olympia 93. Mimo to lepsze proporcje i doskonalsza forma pozwoliły mu Rühla pokonać na Mr. Olympia w 2000 roku, gdzie Priest zajął 6. miejsce, a Niemiec 7. Najsłynniejsze pojedynki dotyczyły natomiast jego walk z Ronnie Colemanem. Ronnie wspominał w wywiadach, że porażki z Priestem były najbardziej bolesnym momentem w jego karierze. Jako kulturysta mający 180 cm wzrostu i ważący jakieś 30 kg więcej od Lee Priesta, który ma 1,63 m, zaczął zastanawiać się, czy jest to sport dla niego, skoro przegrywa z takimi zawodnikami. Mówił także, że był bliski zrezygnowania z kulturystyki, po tym jak najpierw Priest pokonał go na Iron Pro, a tydzień później na Arnold Classic. Było to w 97. Na nagraniach ciężko ocenić, co o tym zadecydowało, ale na pewno by pokonać takiego giganta jak Coleman, Priest musiał zaprezentować odpowiednie argumenty. Wydaje mi się, że przewagę miał, jeżeli chodzi o dolne partie. Doskonalsze mogły być wtedy także jego kontury, proporcje oraz forma. Natomiast jest to jedynie spekulacja, gdyż na podstawie nagrania określić tego nie można. W 97 Priest wyprzedził Colemana także na Mr. Olympia, zajmując szóste miejsce, podczas gdy Amerykanin uplasował się na 9. pozycji. I teraz można zobaczyć krótki fragment nagrania z tej rywalizacji, gdzie stoją obok siebie. Priest na pewno nie ma tak pełnych pleców i tak niesamowitych proporcji w górze, natomiast potwierdza się to, co powiedziałem wcześniej, czyli jego przewaga w nogach. Wydaje się też ogólnie przyjemniej zbilansowany, w wielu miejscach mimo mniejszej wagi bardziej okrągły i oczywiście bardziej estetyczny. Natomiast chociażby w najszerszych przodem było już widać znaczną przewagę Colemana, jeżeli chodzi o szerokość barków oraz kształt stożka w górze. 97 był jednak ostatnim rokiem, kiedy Lee Priest dominował nad Ronnim, który już za rok powrócił bezkonkurencyjny.
Trafiłem na świetną fotografię z Mr. Olympia z 2000 roku, gdzie ilość masy, jaką Coleman dołożył do swej ramy i niewiarygodne proporcje sprawiały, że Priest został pozbawiony jakichkolwiek argumentów. Dwóch kulturystów, do których najlepiej pasuje określenie pogromca gigantów, to Danny Padilla i Mohammed Benaziza. I o ile ten pierwszy był 2 cm niższy, to to Benaziza pokonał w 1990 roku Doriana Yatesa podczas zawodów Night of Champions, a Padilla był na tym konkursie trzeci. To zdjęcie doskonale pokazuje różnicę wzrostu, natomiast to idealnie obrazuje przewagę Benazizy, jeżeli chodzi o rozwój pleców. Algierczyk posiadał jedne z najlepszych pleców w historii, co prawda Yates także, ale udało mu się to osiągnąć dopiero w późniejszych latach kariery. Na nogach widać, że Benaziza jest mniej ostry, natomiast grubość pleców i wręcz monumentalny charakter są nie do pobicia. Znacznie lepiej wyglądał także u niego środek. Miał także przewagę, jeżeli chodzi o uda czy ramiona, ale to okazało się już niewystarczające na Mr. Olympia 1992. Obydwaj znaleźli się na tym konkursie w top 6, z tym że Yates zakończył zawody jako zwycięzca, a Benaziza musiał zadowolić się piątą pozycją. Patrząc na to ujęcie, widać, jak ciężko ocenia się zawodników o tak różnym wzroście. Z jednej strony Mohamed na plecach jest tu znacznie bogatszy w szczegóły i gęstszy i wydaje się po prostu bardziej zbity i muskularny, ale kiedy stoi obok niego o tyle wyższy Yates, to bardzo ciężko byłoby nie wybrać jako zwycięzcy właśnie jego. Tu powiedziałem to bardziej ogólnie, bo akurat w tej konkretnej sytuacji Yates ma także inne atuty, oprócz wzrostu. Przede wszystkim bardziej finezyjne kontury, niewiarygodnie grube plecy w części przyśrodkowej oraz wydaje się suchszy. Ogółem wydaje się, że o ile niżsi kulturyści mają przewagę w początkowym etapie, dzięki temu, że szybko zyskują wypełnienie, to potem, kiedy podobną pełnością zaczyna dysponować zawodnik wyższy, to on jest zdecydowanie faworyzowany. Niekoniecznie ze względu na prezentowany lepszy poziom, patrząc na każdego kulturystę z osobna, ale to, że kiedy stoją obok siebie, robi znacznie większe wrażenie. Dlatego właśnie kulturystyka jest dyscypliną subiektywną, ponieważ ciężko umieścić w wymaganiach wzrost, jako że teoretycznie jest to element, który na wyglądu sylwetki nie ma znaczenia. Oprócz samego wrażenia dochodzi kwestia polityki, także będziemy szukać na reprezentanta dyscypliny raczej kulturysty większego i bardziej imponującego, od może bardziej kompletnego i lepszego obiektywnie, ale niższego zawodnika. Należy jednak cały czas mieć świadomość, że chociażby Dorian Yates, którego nazywam tu wysokim, ma 178 cm wzrostu, a średni wzrost mężczyzny w Holandii to 182,5, a w Polsce 177,5 cm, czyli w Europie jest to wzrost co najwyżej przeciętny, a w wielu krajach znajdujący się poniżej średniej. Tak jak mówiłem na początku, zawodnikom powyżej 180 cm ciężko jest uzyskać odpowiednie proporcje i zazwyczaj są to kulturyści znacznie mniej estetyczni od nie tak dużych, dlatego kulturystyka jest dyscypliną faworyzującą może nie niskie, ale osoby podchodzące pod średnią społeczeństwa. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.